Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. W dzisiejszym nagraniu odpowiem Ci na pytanie, czy warto inwestować w pozycjonowanie stron. Powiem Ci o 18 powodach, dla których opłaca się inwestować w usługi SEO. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! Dlaczego warto inwestować w pozycjonowanie stron? Pierwszy punkt. Google monopolista na każdym etapie ścieżki zakupowej. Chodzi o to, że ponad 90% Polaków przed podjęciem decyzji o zakupie właśnie korzysta z usług wyszukiwarki Google, czyli wpisuje różne zapytania do Google, zanim podejmie decyzję o zakupie danego produktu, zanim zdecyduje się na daną usługę, jeżeli to jest firma lokalna. I przez to, że możemy dotrzeć do klienta na każdym etapie ścieżki zakupowej, pozycjonowanie daje nam dostęp do bardzo dużego rynku potencjalnych klientów. Punkt drugi. Twoja konkurencja już korzysta z pozycjonowania. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto zainwestować w pozycjonowanie, wpisz kilka haseł związanych z Twoją branżą w pola wyszukiwarki Google. Jeżeli zobaczysz tam firmy, które właśnie reklamują się w wynikach organicznych na dane zapytanie związane z Twoją branżą, niezależnie od tego, czy jest to biznes lokalny, czy sklep internetowy, jeżeli zobaczysz tam firmy konkurencyjne sprzedające podobne towary, oferujące podobne oferty, to znaczy, że jeżeli Twoja konkurencja korzysta z Google, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem Ty także powinieneś zainwestować w usługi pozycjonowania stron. Punkt trzeci. Dużo nowych odwiedzin na stronie. No właśnie, pozycjonowanie przez to, że daje możliwość generowania ruchu z różnych fraz kluczowych na różnym etapie procesu zakupowego, daje właśnie to nam możliwość, że pozyskamy bardzo dużo nowych odwiedzin na stronie. Po czwarte, tanie pozyskanie ruchu i klientów we właściwym miejscu. Chodzi o to, że pozycjonowanie jest najtańszym możliwym źródłem ruchu, jaki możesz w ogóle pozyskać na swoją stronę, tak? W Google AdWords, gdybyś chciał reklamować się na dane zapytania, musisz płacić co miesiąc ogromne sumy pieniędzy. Po piąte, utrzymanie bezpłatnego ruchu na stronie przez dłuższy okres czasu. No właśnie, pamiętaj, że raz wypozycjonowane pozycje słów kluczowych, jeżeli są to pozycje wypracowane w miarę bezpiecznie w oparciu o rozbudowę treści na stronie, w oparciu o optymalizację tej treści i w oparciu o mocne linki SEO, to prawdopodobnie wysokie pozycje w Google utrzymają się przez dłuższy okres czasu i będziesz generował cały czas długoterminowo nowy ruch na swojej stronie. I kolejny podpunkt. Wyniki organiczne lepsze niż sponsorowane. W zdecydowanej większości branż wyniki organiczne, właśnie związane z pozycjonowaniem stron, są znacznie lepsze od reklamy płatnej Google AdWords. Co prawda, aby uzyskiwać wysokie pozycje w Google w wyniku pozycjonowania, potrzeba na to więcej czasu, natomiast te pozycje są trwalsze, tak? I one się utrzymują znacznie przez dłuższy okres czasu. Ponadto wiele osób Widząc napis reklama, tak, oznaczający reklamę płatną Google Ads, woli skorzystać z wyniku organicznego. Tak? Dynamizacja zysków każdego miesiąca. Chodzi o to, że jeżeli współpracujesz z bardzo dobrą agencją SEO, to tak naprawdę bardzo szybko możesz dogonić swoich największych konkurentów, jeżeli oczywiście posiadasz odpowiedni budżet do tych celów związanych z pozycjonowaniem. Kolejny podpunkt, ósmy. Mierzalność efektów i maksymalizacja zysków. Chodzi o to, że jak pozycjonujesz swoją stronę internetową, to możesz także zainstalować sobie narzędzia analityczne, na przykład narzędzie Google Analytics. Jest to narzędzie bezpłatne. Dzięki odpowiedniej analizie możesz na przykład znaleźć strony, które cechują się wysokim współczynnikiem odrzuceń, to znaczy, że bardzo dużo ludzi wychodzi z Twojej strony, tak? Możesz ulepszać swoją podstronę tak, aby ona generowała coraz więcej na przykład wypełnionych formularzy. Jeżeli to jest sklep internetowy, możesz na przykład namierzyć produkty, które generują Ci największą sprzedaż w sklepie internetowym. A co więcej, możesz także w wyniku także innych narzędzi analitycznych zobaczyć, jakie frazy konwertują klientów dla Ciebie, tak? Czyli możesz te frazy wykorzystać nie tylko do kampanii SEO, tak, do pozycjonowania, ale te frazy kluczowe, które konwertują, które generują sprzedaż na przykład w sklepie internetowym, możesz także później wykorzystać do reklamy płatnej Google AdWords, więc to jest bardzo fajne, że możemy ciągle powiększać zyski dzięki właśnie analityce, dzięki SEO i maksymalizować zyski. Kolejny podpunkt dziewiąty, nieograniczony zasięg reklamy. Chodzi o to, że internet nie stawia żadnych barier, nie stawia żadnych barier geolokalizacyjnych. Tak naprawdę z każdego punktu na Ziemi dzięki pozycjonowaniu możesz dotrzeć do potencjalnego klienta. Kolejny podpunkt dziesiąty, docieranie do klientów z wielu różnych słów kluczowych. Chodzi o to, że w przypadku reklamy Google Ads zwykle reklamujesz się na kilka bądź kilkanaście fraz kluczowych, ponieważ masz ograniczony budżet i musisz starać się wybierać tylko i wyłącznie te frazy, które cechują się wysoką jakością konwersji. Natomiast w pozycjonowaniu możesz zbudować taką strategię pozycjonowania, że będziesz pozyskiwał ruch z różnych fraz kluczowych, ale związanych z Twoim biznesem. Możesz pozyskiwać ruch z różnych słów kluczowych z długiego ogona. Dzięki temu możesz pozyskiwać coraz więcej klientów, więc tak naprawdę pozycjonowanie daje Ci nieograniczoną możliwość pozycjonowania na bardzo dużą ilość słów kluczowych, na setki, a nawet na tysiące fraz kluczowych w top 10. A to oczywiście powinno się przekładać później na większą sprzedaż i większe zyski, jeżeli strona jest dobrze zbudowana i dobrze zoptymalizowana. Kolejny podpunkt, 11, content marketing, który generuje klientów. Jak zapewne wiesz, pozycjonowanie jest bardzo silnie skoncentrowane na tworzeniu wysokiej jakości treści. Przez bardzo długi okres czasu jeden artykuł wysokiej jakości napisany na Twojej stronie może generować Ci klientów przez wiele lat. I przy pozycjonowaniu właśnie trzeba skupić się na content marketingu.
I zainwestować oczywiście większe pieniądze w produkcję treści, ale te pieniądze z pewnością się zwrócą w przyszłości. 12. punkt, budowanie wizerunku eksperta. No właśnie, jeżeli będziesz tworzył wysokiej jakości treści, jeżeli będziesz odpowiadał na potrzeby użytkowników z Twojej branży, jeżeli będziesz odpowiadał na pytania, zagwozdki, jeżeli zrobisz to w profesjonalny sposób i ludzie będą widzieć, że znasz się na swojej branży, to Twoja marka, Twój wizerunek w oczach ludzi będzie rósł. A jak zapewne wiesz, aby ludzie stali się Twoimi klientami, oni Tobie muszą ufać i muszą Cię znać. To są dwa podstawowe filary, aby ktoś od Ciebie w ogóle dokonał zakupu. Kolejny podpunkt, 13. Kanał SEO wspierający pozyskiwanie klientów z innych kanałów. Jeżeli inwestujesz równolegle, tak, w SEO, w reklamy Google AdWords, czy na przykład w remarketing, to łącząc te kanały ze sobą zyskasz więcej niż gdybyś tylko i wyłącznie się pozycjonował w Google. Chodzi o to, że czasami użytkownik dzięki pozycjonowaniu wejdzie na Twoją stronę, na przykład przeczyta poradnik, jak szybko schudnąć i wyjdzie z Twojej strony. Ale remarketing będzie śledził tego klienta na różnych podstronach, na różnych stronach internetowych będzie się pojawiał baner właśnie do Twojej strony internetowej. I jeżeli ktoś przejdzie, tak, z tego baneru, z remarketingu i kliknie na Twoją stronę i dokona zakupu, to wtedy właśnie można powiedzieć, że kanał SEO wsparł pozyskiwanie klientów z innego kanału ruchu. Czyli w tym momencie tym innym kanałem ruchu był remarketing, ale dzięki SEO w ogóle remarketing mógł zostać odpalony. Dzięki SEO właśnie użytkownik w tym przypadku wszedł na stronę, wyszedł z tej strony, ale remarketing pozwolił przywrócić tego klienta z powrotem na stronę, aby stał się Twoim klientem. I takie działania są jak najbardziej powszechne, tak? I jak najbardziej są rekomendowane na przykład w przypadku sklepów internetowych, czy także firm lokalnych. Kolejny podpunkt 14. Budowanie relacji biznesowych. Jeżeli posiadasz już bardzo dobrą stronę internetową, jeżeli posiadasz dużo eksperckich treści, jeżeli masz dużo content marketingu na swojej stronie internetowej, tak? I ten ruch zaczyna się coraz bardziej powiększać, jeżeli inwestujesz w pozycjonowanie, to także inwestujesz w mocne linki SEO i z pewnością z czasem dojdzie do takiego momentu, że będziesz nawiązywał relacje biznesowe, nie tylko z reklamodawcami, bo nie zawsze będziesz chciał współpracować z reklamodawcami, ale ze zwykłymi ludźmi, którzy na przykład będą chcieli zrobić z Tobą jakiś deal biznesowy, tak? Nawiązać jakąś współpracę, partnerstwo biznesowe. I dzięki właśnie pozycjonowaniu także takich partnerów biznesowych w przyszłości będziesz mógł pozyskać. Oczywiście nie w każdej branży będzie to możliwe, ale w wielu branżach także właśnie pozyskiwanie partnerów biznesowych jest możliwe dzięki pozycjonowaniu, dzięki temu, że Twoja firma ma bardzo dobrą widoczność w wyszukiwarce Google. Zwiększanie wizerunku i świadomości marki. Będzie większa świadomość marki, ponieważ będziesz na przykład produkował odpowiedzi na pytania użytkowników, tak? Związane z tą Twoją branżą, tak? Jeżeli będziesz odpowiadał na pytania, to ludzie będą świadomi Twojej marki, będą wiedzieć, że Ty potrafisz dać odpowiedź na praktycznie każde pytanie związane z Twoją marką. A to się oczywiście będzie wiązało z tym także, że zostaną Twoimi klientami w przyszłości, więc oprócz świadomości marki zyskujesz właśnie klientów i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Lepsza jakość, czytelność i szybkość strony internetowej. Właśnie pozycjonowanie stron, jeżeli jest właśnie wysokojakościowe, to powinno skupić się na tym, aby strona była wysokiej jakości, aby każda podstrona związana z pozycjonowaniem spełniała jakiś określony cel biznesowy. Nawet jeżeli to jest wpis blogowy, to we wpisie blogowym możesz na przykład osadzać produkty, tak, do swojego sklepu internetowego powiązane właśnie z tym konkretnym wpisem, tak. Możesz na przykład, jeżeli to jest firma lokalna, możesz na przykład osadzać jakieś boksy, zachęty do przejścia na przykład na stronę kontaktową, gdzie będziesz mógł dokonać zamówienia tej konkretnej oferty. Mam tu właśnie na myśli to, że Twoja strona będzie lepsza jakościowo, tak? Większa czytelność. No właśnie nowoczesne strony internetowe stawiają na czytelność, przejrzystość, aby wszystkie najważniejsze podstrony w serwisie, jakieś oferty były czytelne i łatwo dostępne, na przykład z menu nawigacyjnego. Za to także odpowiada pozycjonowanie. Lepsza szybkość strony, to znaczy to, że użytkownik szybciej dokona zakupu w sklepie internetowym, będzie mniejszy współczynnik wyjść ze strony, jeżeli ta Twoja strona będzie szybko się ładowała. A także roboty Google także patrzą na szybkość strony internetowej, szczególnie na smartfonach, gdzie ten internet ciągle czasami stanowi problem w przeglądaniu witryn internetowych. Dlatego Twoja strona musi być szybka, szczególnie na smartfonach i za to odpowiada także pozycjonowanie, aby te szybkości ładowania strony poprawić. I kolejny podpunkt: zróżnicowanie ekspozycji reklamy w wyszukiwarce. Zróżnicowanie ekspozycji reklamy w wyszukiwarce dzięki pozycjonowaniu może być poprzez wynik organiczny, poprzez Google Grafika, poprzez film na YouTubie, tak? I poprzez mapę Google, tak? Więc masz przynajmniej 4 sposoby na zróżnicowanie ekspozycji organicznej w wynikach wyszukiwania Google. I kolejny, ostatni podpunkt, 18. Dzięki pozycjonowaniu możesz zarabiać na swojej stronie internetowej. Istnieje wiele stron internetowych, które są stworzone tylko i wyłącznie pod zarabianie. Ja także mam kilka stron internetowych, dzięki którym zarabiam tylko i wyłącznie dzięki pozycjonowaniu. A zarabiać na swojej stronie możesz na przykład poprzez reklamy Google AdSense. Co prawda niewiele da się zarobić przy stosunkowo niewielkim ruchu, ale możesz także zarabiać na publikacji artykułów sponsorowanych reklamodawców. Możesz zarabiać na programach partnerskich. Masz bardzo wiele możliwości zarabiania na swojej stronie. Jeżeli będziesz posiadał bardzo duży ruch organiczny, z pewnością takie zarobki wygenerujesz, także w swojej branży.
Więc pokazałem Ci te 18 podpunktów, dlaczego warto inwestować w pozycjonowanie stron. Jeżeli znasz jeszcze powody, dla których warto zainwestować w pozycjonowanie stron, to zapraszam Cię do komentarza pod tym filmem. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!